Zawsze jak wyjeżdżam na dłużej niż kilka dni, to muszę prosić się swojego sąsiada, żeby przychodził nakarmić mojego kotka. No i nie powiem wam, że trochę się zawsze tym martwiłem. No i postanowiłem sobie kupić taki automatyczny karmnik, żeby to wszystko mieć bardziej tak pod kontrolą. Podłączamy sobie nasz karmnik do zasilania i w sumie jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, żeby on działał, to regularnie dosypywać ilość karmy. A najlepsze w tym karmniku jest to, że mamy do niego dołączoną aplikację i możemy sterować tym karmnikiem bezpośrednio z aplikacji. Możemy też sobie ustalać plany posiłków, na przykład tutaj możemy sobie ustalić, no, o jakiej godzinie ma się wysypywać karma, jaka ma być ilość porcji, w jakie dni. Także nie muszę już o tym cały czas myśleć i się stresować, bo ta aplikacja zrobi to za mnie. No i mogę też dodatkowo tą aplikacją sterować sobie z pracy, wystarczy, że sobie wybierzemy tutaj liczbę porcji, klikniemy po prostu feed i ta karma sama się będzie wysypywać. To wszystko ze sobą działa naprawdę bardzo płynnie i mam teraz pewność, że mój kotek zawsze dostanie jedzenie, nawet jak nie mam je w domu. I dodatkowo powiem Wam, że strona, na której kupiłem sobie ten karmnik, ma teraz spoko promocję na minus 30%, a link do tej stronki zostawiam Wam w opisie mojego profilu.